Włos naturalny 100%?
Tak.
Czy farbowany?
Nie, nigdy nie farbowałam.
Naturalny.
Mhm.
Problemy skórne?
Tak.
Była pani u lekarza?
Tak, byłam.
Stosuje pani leki?
Tak, stosuję oczywiście.
Tutaj bym odradziła farbą koloryzację od nasady. Koloryzację wrzucić ze względu, że jest łuszczyca, możemy podrażnić stan zapalny.
Dlaczego? A co łuszczyca, co łuszczyca ma do tego, że to znaczy, że co, jak pani ma łuszczycę, to powinna mieć niefarbowane włosy? No w tym przypadku mamy...
Nie, możemy zrobić koloryzację, tak, ale możemy ją zrobić na folii. Nie musi być ona typowo zrobiona od skóry.
A jeżeli przyszłaby klientka, a jeżeli by przyszła klientka do ciebie, która ma włosy 50 na 50% siwych włosów, no i przychodzi do ciebie na odrost, ale ma jakby stan łuszczycowy, to też wtedy jej powiesz, że nie nałożysz jej od nasady koloru, bo ma łuszczycę?
No tak, no ale jeżeli klientka na przykład będzie chciała rozjaśnić, jeżeli by pani chciała rozjaśnić całe włosy, no to możemy podrażnić strukturę.
Ale to nie klientka, to ty już masz w swojej głowie, że te włosy byś najchętniej rozjaśniła do białego.
Nie rozjaśniłabym, tylko zrobiłabym kolorowe.
No i wszystko jasne. Hasło kolor. Po raz kolejny wygrywają stare nawyki. Agnieszka nawet nie słucha klientki, bo woli zrobić jej na głowie awangardę w kilku kolorach.
Wrzuciłabym delikatnego pomarańcza i przepletła to żółtym odcieniem.
Gdzie pani kochana? Ja jestem na co dzień matką, ja sprzedaję w sklepie. No nie mogę mieć takiej fryzury. Ja może przyjdę innym razem albo pójdę do innego fryzjera, bo po prostu mnie pani nie przekonała. Ja rezygnuję z usługi. Do widzenia.